Anglia i Chorwacja w fazie pucharowej, wielki pech Szkocji, kolejne niewyobrażalne pudło Harry'ego Kane'a i Bukayo Saka, który zdecydowanie przesadził. Wiemy, z kim zagramy, jeżeli pokonamy Szwecję i awansujemy. Paulo Sousa wypowiedział się o paleniu papierosów przez Wojciecha Szczęsnego. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a w tym filmie powiemy jeszcze na temat. Leo Messi podjął już decyzję. Gareth Bale zdradza, gdzie zagra Sergio Ramos, a gwiazda AC Milanu zostawiła klub dla Interu. Już dziś o godzinie 18 zagra reprezentacja Polski. Zmierzymy się z reprezentacją Szwecji. Jest to mecz o wszystko, koniecznie musimy go wygrać. W komentarzu pod tym filmem napiszcie, jakim wynikiem waszym zdaniem zakończy się ten pojedynek. Osoby pełnoletnie zachęcam do zapoznania się z ofertą BETFAN, szczegóły są oczywiście tam na dole w opisie i zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem LANDRI600 macie freebet o wartości 60 zł i cashback 10 razy większy. Szczegóły na betfan.pl. Wczoraj odbyły się tylko dwa spotkania Euro. Anglia pokonała Czechów 1-0 po golu, którego w 12 minucie zdobył Raheem Sterling po uderzeniu głową. Co prawda już w drugiej minucie tego meczu mógł dać prowadzenie swojej drużynie, ale wtedy przelobował bramkarza, a piłka do gry wróciła po odbiciu od słupka. Przy trafieniu piłkarza Manchesteru City zdecydowanie dziwnie zachowywał się młody piłkarz Arsenalu, czyli Bukayo Saka. Chodzi o to, że tak się cieszył z trafienia kolegi, że aż zdjął koszulkę. Co więcej, on nawet przy tym golu nie asystował. Nie mogło być meczu Anglików bez niewykorzystanej stuprocentowej sytuacji Harry'ego Kane'a. Ona nastąpiła w minucie 25. Piłkarz Tottenhamu w tej sytuacji nie zdobył gola. W sumie jest to niebywałe, że on tego nie wykorzystał, ale z drugiej strony i tak już do tego przyzwyczaił. Zresztą w poprzednim meczu ze Szkotami także nie wykorzystał idealnej sytuacji na objęcie prowadzenia. W drugiej części meczu pierwsze trafienie padło dopiero w 83 minucie i jest to pierwsza taka sytuacja od 1980 roku, aby aż tyle minut trzeba było czekać na jakiekolwiek celne uderzenie. Anglia w końcówce tego meczu wyszła na dwubramkowe prowadzenie, ale gol ten nie został uznany z powodu pozycji spalonej. Gdyby jednak ten mecz zakończył się remisem, to Czechy i Anglia by awansowały. Z tego też powodu obawiano się, że ten mecz może być po prostu nudny. No ale jednak tak nie było. Bukayo Saka, który tak ekspresyjnie cieszył się z trafienia kolegi, został wybrany także najlepszym graczem tego spotkania. W tym samym czasie odbywało się także drugie spotkanie w grupie B, czyli pojedynek Chorwacja-Szkocja, zakończony wynikiem 3-1. Aby awansować, Chorwaci koniecznie potrzebowali wygranej i ją wywalczyli. Szkoci jednak ten mecz rozpoczęli naprawdę bardzo dobrze i już po 10 minutach spotkania mogli prowadzić nawet 2-0. Co ciekawe, to Chorwaci zrobili praktycznie tylko jeden atak i wyszli na prowadzenie po dość fartownym golu. Jednak po tej bramce kontrolowali to, co dzieje się na boisku. W drugiej części tego meczu to Modric uderzeniem z dystansu pokonał Marshalla, czyli bramkarza Szkotów. Potem Perisic po uderzeniu głową trafił na 3-1, I to był ostatni gol w tym meczu. Szkoda mi jednak trochę piłkarzy reprezentacji Szkocji. Oni zagrali naprawdę dobry mecz i się starali, a gdyby nie te zmarnowane sytuacje na początku spotkania, to kto wie, być może byliby nawet w stanie powalczyć o awans. Jednak, jak to się mówi, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Zakończona rywalizacja w kolejnej grupie daje nam już obraz kolejnych spotkań, jakie w najbliższym czasie czekają nas w fazie pucharowej. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że w 1/8 finału Walia zagra z Danią, a Włochy z Austrią. Wczoraj okazało się, że to reprezentacja Anglii zagra w 1/8 z drużyną z trzeciej pozycji z ostatniej grupy, czyli może być to Francja, Portugalia, Niemcy lub Węgry. Jeżeli dzisiaj nasza reprezentacja pokona reprezentację Szwecji i zajmiemy drugą pozycję w grupie, to to będzie oznaczać, że w 1/8 zagramy z Chorwacją. Jednak jeśli awansujemy z pierwszej pozycji, a to jest możliwe, jeżeli dzisiaj wygramy dwoma bramkami, a Hiszpanie zremisują, to wtedy trafimy na Szwajcarię, Finlandię, Ukrainę lub Czechy. No ale to się okaże dopiero w tym momencie, gdy będzie już wiadomo, kto z trzeciego miejsca awansuje. Na awans naszej reprezentacji wierzy wczorajszy gość Krzysztofa Stanowskiego w Hejt Parku, czyli pan Bogusław Leśnodorski, który jeszcze do niedawna kierował Legią Warszawa. Stwierdził w programie, że spokojnie poradzimy sobie z Chorwatami. No jeżeli awansujemy, to zobaczymy, jak to będzie. A dzisiaj czekają nas następujące spotkania. Oczywiście o godzinie 18 zagra Polska kontra Szwecja. W tym samym czasie Hiszpania będzie mierzyła się ze Słowacją. Z kolei o godzinie 21 Niemcy zagrają z Węgrami na Allianz Arenie, a hitem dzisiejszego dnia będzie rzecz jasna starcie Portugalii z Francuzami, czyli czeka nas powtórka z finału Euro w roku 2016. Wojciech Szczęsny już nieraz był widziany z papierosami. Niestety jeszcze nie uporał się z nałogiem i dziennikarze z Anglii przed meczem z Hiszpanią przyłapali go zapalonym papierosem. Jak na zawodowego piłkarza to oczywiście bardzo niezdrowo, ale fakt jest też taki, że w tym meczu wybronił nam remis. W każdym razie wczoraj szwedzki dziennikarz zapytał o te zdarzenie Paulo Sousę, który stanowczo odpowiedział: Musimy chronić naszą drużynę, szczególnie młodych piłkarzy. Wiadomo, że jest wielu zawodników, którzy palą papierosy, ale Wojtek tego nie robi przy wszystkich. Poza tym gorsze od samego palenia jest właśnie robienie takich zdjęć z ukrycia. Oczywiście warto w tym momencie jest zaznaczyć, że palenia papierosów nie należy pochwalać, a raczej należy z tym walczyć. Dlatego jeżeli palicie albo chcecie spróbować, to ja nakazuję wam w tym momencie albo rzucenie palenia, albo o tym zapomnieć. Nie warto, szkoda przede wszystkim zdrowia, no bo ono tak naprawdę nie ma żadnej ceny. A trucie się i płacenie jeszcze za to jest po prostu głupie. Pamiętajcie. Paulo Sousa dostał także pytanie o to, czy niezależnie od wyniku meczu ze Szwecją dalej pozostanie na stanowisku selekcjonera reprezentacji Polski. Jest to dość niewygodne pytanie, aż złapał się za głowę, ale Portugalczyk sprytnie z niego wybrnął, gdyż powiedział, że teraz najważniejszy jest mecz i tylko na tym się skupiamy. W mediach pojawiają się pierwsze informacje dotyczące przyszłości Leo Messiego.
Zdaniem hiszpańskiego dziennikarza Miguela Rico, Leo Messi podjął już decyzję co do swojej przyszłości, ale oficjalnie ona zostanie ogłoszona dopiero po powrocie Argentyńczyka z Copa America. Jednak jak poinformował to jego zdaniem Messi zaakceptował już warunki nowej umowy z obecnym klubem, a do podpisania umowy dojdzie po jego powrocie z Copa America. Messi miał zgodzić się na obniżkę wynagrodzenia, a jego kontrakt będzie obowiązywał tylko do czerwca 2022 roku, czyli podpisana umowa jest tak naprawdę tylko na rok. Jednak znajduje się w niej zapis z opcją przedłużenia o kolejny sezon. Okazuje się jednak, że nie jest to wymóg piłkarza, ale klubu, który musi koniecznie pilnować finansów, a gdyby podpisali umowę na dłuższy okres czasu, to Barcelona nie spełniłaby finansowych wymagań ligi. A skoro już mówimy o Leo Messim, no to powiedzmy, jak mu idzie na Copa America. Obecnie jego reprezentacja, czyli Argentyna, zajmuje pierwszą pozycję w swojej grupie i o 2 punkty wyprzedzają drugie Chile. Sam Leo Messi jak na razie zdobył tylko jedną bramkę i jeden raz asystował. Na konferencji prasowej reprezentacji Walii Gareth Bale strollował dziennikarzy. Powiedział, że wie, gdzie Sergio Ramos będzie grał w kolejnym sezonie. Wtedy nastała cisza, czekając na kontynuację. Któryś dziennikarz zapytał się gdzie, a na to Bale odpowiedział: będzie grał w obronie. Aczkolwiek hiszpański dziennik AS wymienia trzech faworytów do pozyskania hiszpańskiego obrońcy. Spośród nich to oba kluby z Manchesteru, czyli City i United, a także francuskie Paris Saint-Germain. Kto waszym zdaniem ma największe szanse na sprowadzenie doświadczonego defensora? Napiszcie tam na dole w komentarzu. Jestem ciekaw waszej opinii. Piłkarz reprezentacji Turcji zostawił AC Milan dla Interu. Wiecie, o kogo chodzi? Dokładnie tak, to Hakan Çalhanoğlu. Dość nietypowy transfer, gdyż zdecydował się na wybór największego rywala. Umowę podpisał do końca czerwca 2024 roku, a cały transfer został zrealizowany na zasadach wolnego transferu, gdyż 1 lipca pomocnikowi kończy się umowa z AC Milanem. Sam piłkarz mówił, że to naprawdę wielkie szczęście, że będzie grał dla Interu, ale dodał jeszcze, że zmienia klub, bo w końcu chce coś wygrać. Coś mi się wydaje, że fani AC Milanu raczej nigdy mu tego nie wybaczą. Wielkiego pecha do kontuzji ma także Ousmane Dembele. Piłkarz jest naprawdę bardzo podatny na kontuzję i ją złapał także na Euro. Niestety mecz z reprezentacją Węgier zakończył z bólem w kolanie. Wykonane badania potwierdziły kolejną kontuzję, a piłkarz opuścił już zgrupowanie reprezentacji Francji, a także najpewniej udał się już do Barcelony na kolejne badania, no i oczywiście rehabilitację. Francuski dziennik L'Equipe podaje, że przerwa od gry może potrwać nawet 4 miesiące. Mimo posiadania wielkiego talentu w piłce nożnej potrzeba jeszcze dwóch rzeczy: zdrowia, no i troszeczkę szczęścia, a ich niestety Francuzowi zdecydowanie brakuje. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Do 10 lipca trwa konkurs, który organizujemy wspólnie z Diablo Chairs. Do wygrania macie m.in. fotele od Diablo, ale także konsole do gier Xbox. Szczegóły dotyczące tego konkursu znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!